Natalia Przybysz a aborcja. Likwidacja obozowiska w Calais. Sensacyjne doniesienia w sprawie smoleńskiej. Dzień dobry, nazywam się Ryszard Makowski, a to jest Studio Jajo. Studio Jajo, to oni tam nadają. Piosenkarka Natalia Przybysz dokonała aborcji. Przyczyną była potencjalna niewygoda życia z trójką dzieci w jednym sześćdziesięciometrowym mieszkanku. Piosenkarka przyznała, iż teraz może realizować swoje plany i być szczęśliwą. Żeby było ciekawiej, napisała o tym piosenkę. Redakcję ciekawi, czy śpiewają pozostałej dwójce dzieci jako kołysankę, żeby wiedziały, że im się poszczęściło. Jak to mówią, kto pierwszy, ten lepszy. Nie ustają ataki państw tak zwanej Starej Unii na Polskę. Zarzuca się nam brak solidarności w sprawie imigrantów. Niektóre kraje otwarcie grożą nam, że jeżeli nie przyjmiemy uchodźców, to zostaną wstrzymane wypłaty dotacji unijnych dla Polski. Tymczasem trwa likwidacja obozowiska uchodźców tak zwanej dżungli w Calais we Francji. Po akcji na terenie obozowiska zostało około tysiąca osób, w tym kilkaset dzieci pozbawionych jakiejkolwiek opieki. Podczas likwidacji dochodziło do aktów przemocy, a także zbiorowych gwałtów, także na nieletnich. Jak to mawiał klasyk, kto ma dziecko, niech da dziecko. Pojawiły się sensacyjne informacje od niemieckiego dziennikarza śledczego Jurgena Rotha. Według jego ustaleń istnieją źródła zbliżone do wywiadu niemieckiego, które potwierdzałyby wersję niektórych polityków PiS, że to, co się stało w Smoleńsku dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, to nie była katastrofa, lecz zamach. Na początku listopada ma się ukazać książka tego autora opisująca te rewelacje. Próbowaliśmy dodzwonić się do pana ministra Antoniego Macierewicza, aby porozmawiać w tej sprawie. Niestety, jedyne co usłyszeliśmy w słuchawce to... <clears throat> Pogoda. Ustalenia naszego tymczasowego synoptyka pana Zygmunta okazały się zadziwiająco trafne. Przypominamy, że posiada on szósty zmysł w postaci reumatyzmu, który pozwala mu przewidywać zmiany pogody. Udaliśmy się dzisiaj do niego. Pan Zygmunt narzekał na łupanie w krzyżu, ból głowy oraz swoją żonę Leokadię. W związku z tym podajemy prognozę pogody. Temperatura od pięciu stopni na północy do jedenastu na Dolnym Śląsku. W nocy możliwe przymrozki. Przez cały tydzień na terenie kraju możliwe przelotne opady deszczu. Sport. Obradował zarząd P Z P N. Wynikiem obrad na stanowisko Zbigniewa Bońka został wybrany Zbigniew Boniek. Gratulujemy! Tą informacją kończymy to wydanie Niecodziennika. Żegnamy się z Państwem tradycyjnym cześć, czołem, kluski z rosołem.